Cześć, ja nazywam się Maciej Hera i pokażę Ci dzisiaj, jak przygotować taką nowoczesną wersję koktajlu French 75. Zmienimy sobie technikę, ponieważ dzięki So Sour możemy też robić kwaśne, mieszane koktajle w bardzo prosty sposób i wykorzystamy to, że jest przezroczyste, czyli nadamy mu kolor, w tym przypadku będzie to kolor czerwony. Możemy sobie schłodzić na początek nasze szkło. Do mieszania koktajli ja wykorzystam po prostu mały kubek od shakera. I do środka nalewam tak 50 ml ginu. Do tego 40 ml So Sour. Wybieram, zobaczcie, tą wersję przezroczystą, bo zależy mi na tym, żeby utrzymać kolor. Pilnuję tylko balansu, czyli tego 2 do 1, czyli na 40 ml So Sour dam 20 ml syropu cukrowego. W tym wypadku użyję sobie syropu poziomkowego, tak żeby nadał nam właśnie ten fajny czerwony kolor. Do tego dołożę jeszcze dosłownie 10 ml Martini Fiero. I co najważniejsze, całość będę mieszał, a nie szejkował. Zasypuję lodem i mieszam. Wylewam lód, całość przelewam do środka. Zobaczcie, widać, jak jest schłodzony i dzięki temu będziemy mieli bardzo fajny, klarowny kolor. W tym przypadku możemy sobie udekorować skórką z pomarańczy, zwinąć w taki rulonik i wrzucić do środka. I tak wygląda Modern French 75.